Aby wizualnie pokazać, jak można byłoby wykorzystać potencjał naszego zalewu, stworzyliśmy makietę, którą chcielibyśmy Państwu zaprezentować. Warto dodać, że zalew w Lewinie Kłodzkim utworzony został pod koniec lat 90. jako zespół trzech akwenów na rzece Klikawa. Jak mógłby wyglądać i jakie pełnić funkcje? Pomysł na zagospodarowanie tego miejsca oparliśmy na dwóch filarach: dbałość o środowisko naturalne oraz dostępność dla różnych grup wiekowych, co w przeprowadzonych badaniach ankietowanych podkreślili nasi mieszkańcy, co zaplanowaliśmy. Po pierwsze, eksploatacją będą objęte dwa zbiorniki, a trzeci akwen pozostanie dziki, przeznaczony do obserwacji przyrodniczych. Ważnym elementem jest oświetlenie zalewu, tak aby z tego miejsca można było korzystać również w porze wieczornej. Oświetlenie będzie ekologiczne i zaplanowane w zgodzie z naturą, między innymi gniazdującym nad zalewem ptactwem. Dookoła zbiorników powstaną ścieżki wykonane z materiałów wspierających naturalną retencję. Ścieżki będą przeznaczone dla spacerowiczów, biegaczy i rowerzystów. Będą wyznaczone w zgodzie ze środowiskiem przyrodniczym, które jest ogromnym atutem tego miejsca. Dzięki ścieżkom użytkownicy będą mieli szansę na obserwację wszystkich trzech akwenów. Nad zalewem, w dotychczasowym miejscu przeznaczonym na ogniska, powstanie altana wyposażona w stoły i siedziska, z której można będzie obserwować przyrodę oraz która może służyć jako miejsce spotkań. Będzie również pełniła funkcję edukacyjną jako miejsce do prowadzenia zewnętrznych lekcji czy jako miejsce spotkań dla seniorów. Nieopodal altany zamontowany zostanie okular, aby można było przypatrywać się przyrodzie również z odległości. Zalew będzie wyposażony w pomosty, które nie tylko będą służyły wędkarzom, ale i będą doskonałym miejscem do odpoczynku czy obserwacji przyrodniczej. Dodatkowo, naszym zdaniem, pomosty wizualnie uatrakcyjnią to miejsce. Przy pierwszym zbiorniku powstanie kaczkomat, dzięki któremu przebywające nad zalewem ptaki będą mogły być właściwie dokarmiane. Kaczkomat będzie również pełnił funkcję edukacyjną. Dzięki informacji, w jaki sposób można dokarmiać ptaki, mając na względzie ich potrzeby żywieniowe. Dzięki zaplanowanym platformom na wodzie jest szansa na wsparcie bioróżnorodności zbiornika. Mamy nadzieję w ten sposób wesprzeć gniazdowanie ptactwa, które zamieszkuje i będzie zamieszkiwać zalew.
Dodatkowym wsparciem będzie również dosadzenie odpowiednich roślin przy brzegach, które nie tylko wizualnie wzbogacą akwen, ale przede wszystkim dodadzą możliwości na rozród ryb. Mamy również nadzieję, że zalew będzie tak jak do tej pory siedliskiem ryb i innych organizmów wodnych. Przy zalewie powstanie wypożyczalnia sprzętu wodnego, rowerki wodne, kajaki. Będzie to sposób na rekreację, spędzenie wolnego czasu, atut turystyczny, ale i możliwość obserwacji przyrody nie tylko z brzegu. Przy jednym z brzegów powstanie plaża, w tym boisko do piłki plażowej. Z boiska będą mogli korzystać mieszkańcy, turyści, ale i uczniowie podczas zajęć wychowania fizycznego. Dzięki temu będziemy mogli połączyć walory przyrodnicze z edukacją zdrowotną, czyli ruchem na świeżym powietrzu. Wzdłuż ścieżek przybędzie ławeczek i koszy na śmieci, w tym koszy do segregacji. Zalew zostanie oznaczony tablicami i strzałkami, tak aby zarówno mieszkańcy, jak i turyści mogli z tego miejsca w pełni korzystać i mieć wiedzę, że takie miejsce w naszej gminie jest. Ważnym elementem makiety są tabliczki z kodami QR. Jest to nasz osobisty wkład projektowy, który do marca 2025 roku pojawi się nad zalewem. Skanując kod QR będzie można obejrzeć film opisujący naszą makietę, zobaczyć zdjęcia zalewu z różnych pór roku i różnego okresu czasu, wykonanych przez naszych uczniów. Kolejną propozycją jest wykonanie ścieżki edukacyjnej, która znajdowałaby się na drodze do zalewu od strony ulicy nad potokiem. Tematem ścieżki mogłyby być na przykład zapylacze.